Siema, z tej strony Lerginek i nagrywamy Stumble Guys z moim kolegą. Pamiętajcie, żeby zostawił łapkę w górę i suba z dzwonkiem, jak jesteście nowi. No i wpadajcie na kanał Parowczy Jan 1, 2, 3 mojego kolegi. Dzisiaj robimy challenge, że no nie używamy podwójnej spacji.
Weź to.
Bez podwójnej spacji, no. Teraz my wyglądamy jak te boty.
Dawaj.
I tutaj trzeba po trampolinach o kurde, przypadkowo użyłem, to poczekaj.
Ej, ej.
Emotka.
Bo nie mogę kliknąć zagraj, bo nie mogę kliknąć zagraj.
Ale ja już zacząłem rozgrywkę.
Ej, możesz wyjść, znaczy możesz zginąć, bo mi nie działa.
Dobra. I tak nawet nie wiem, czy przejdę w ogóle.
A nie, przejdź.
O kurde, dobra, podwójny ten skok i tak. Nie, nie, nie przejdę, nie, nie chce mi się przejść. <laughs>
Dobra,
Ja tutaj będę utrudniać im.
koleż.
Uff, ale cię podkosiłem, kurde. No kurde, ja prawie weszłem. A nie, no lagi, mam lagi, 200 pingu.
A mogę 200 stringów?
Juuu. Juuu. Dobra, teraz wiem, gdzie to zrobię, te. Puf. <laughs>
Ale gościu, przecież mieliśmy ten, bez, inaczej miał ten, no to zginiesz czy nie?
No właśnie zginąłem już, poczekaj chwilę. To ty stwórz grupę, Dobra, to jaki kod jest?
Ja już mówię kod. Za chwilkę. 6 0 9
609
6 9.
69. Dobra, zaczynaj rozgrywkę. Dobra, zaczynamy rozgrywkę. A nie, użyłem podwójnej spacji, więc ten. Muszę emotkę. A właśnie, za podwójną spację robimy emotkę.
Tutaj jak się nazywa?
<laughs>
Tutaj też bez podwójnej spacji na przykład tutaj. Na tych,
Nie, nie, nie przejdziemy, nie przejdziemy tego, nie przejdziemy.
ja chyba przejdę.
Ja raczej nie. Jesteśmy tam, gdzie ten. Jestem!
Nie.
Dobra, to możesz mnie obserwować. A i tak jesteśmy w ogóle z graczami większość.
No.
No chyba wszyscy, no wszyscy.
Ale oni są graczami, najgorzej masz.
No.
Ale nie no, zróbmy tak, kolego, że po prostu ja, ale w sumie i tak byśmy się odłączyli, więc w sumie nie wiem, czy to ci szkodziło, nie?
Mam. No.
Ale piłka nożna bez podwójnej spacji.
No właśnie nie wiem, jak ja będę się z nimi grać, a na to chyba lepiej się gra.
Nie, gorzej. Powiem ci, tak zobaczcie, wiesz.
Kurde.
Tak przyspieszasz.
Nie, ciężko jest, ciężko. Pół.
No.
Jest!
Ale tym walić, tym, ty masz taki plus, że masz to, nie?
Nie, nie. Pół. O nie, no kurde. <laughs> Czerwona kartka.
Czerwona, a dlaczego?
No bo podkosiłem ich, tak, że już im krew leci.
Czerwona. Widzisz tych ludzi, którzy sobie robią nie. Tato?
Ju. Szybko. Tak, tak, w dobrą stronę.
Ej.
Tak, tak, nie, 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 nie.
<laughs> Lepiej by się sprawdziły na bramce, powiem ci.
No. Więc może lepiej no właśnie na bramce będę siedzieć. Albo nie, bo tutaj prawie nikt nie siedzi ten, prawie nikt nie na atak nie idzie. Kurde, idzie tutaj jeden z piłką. Dobra. Hop.
Kolego, później zrobię coś takiego podobnego do tego, ale troszkę w innym stylu, bo mam taki pomysł. Później ci powiem po odcinku, dobra?
Dobra. Hop. Tak, nie, kurde. O nie, oni ma... Dobra, przegraliśmy.
Tak.
Ale to wychodzimy i dawaj, twórz kolejną grupę.
Dobra. No.
Ale będzie ciężko.
Grupę.
Będzie ciężko.
Grupę. Dobra. Poppy Playtime. Ej, widzowie, mam dla was ciekawostkę. Brawl Stars wygaśnie w tym roku. Dobra, to robię grupę.
To jaki kod?
6, 7, 6. Znaczy, nie, czekaj, zmasz to, zmasz to.
6, 7. <laughs> Masz to.
Zmasz to. 3, 7, 6.
3, 7, 6.
26.
2-6. Zaczynamy rozgrywkę.
O, mam nadzieję, że coś będzie fajnego. Mam nadzieję, że też będą boty, ale zróbmy tak, że troszkę te zasady połamiemy troszkę, nie.
No.
Dobra, nie będę.
Jak zrobisz...
No bo chciałem zrobić tak, ja chciałem zrobić, kolego.
Jak?
Po prostu byśmy jakby byli gracze, to po prostu możemy używać podwójnego jumpa.
No dobra. No nie, niech tak będzie. Albo tak, zróbmy tak, że możemy po prostu tutaj 5 double jumpów użyć, dobra? Albo nie, normalnie, nie używamy w ogóle double jumpów. Tak będzie najlepiej. Tak myślę.
Bo ja się ślizgnąłem, nie?
O, ja też się ślizgnąłem. To się ogólnie nie liczy.
Bo no tak to by... No kurde, zginę.
Nie, dasz radę, bo tutaj nie... Kurde no. O. No kurde, nie mogę się odbić. Dobra, no chyba jeszcze raz. Siu. Dobra, i jeszcze raz spróbuję. Dobra, tutaj się... Nie, no podwójnej spacji mi użyło. A ja nie chciałem. O kurde. O, już nie ma podwójnej spacji.
O kurde, że mogę używać spacji.
Puu.
Ej, wiem, przez chwilę... O, no i użyłem.
To możesz, jak chcesz, to możesz odpaść, jak użyjesz tej podwójnej spacji. Nie, nie przejdziesz, no ja, GG. Nie no.
A ty przeszedłeś?
Ja przeszedłem chociaż.
Tyle, chodź.
Ale ciężko było.
Wyzwanie mi wkurza.
Hmm? Co?
Wyzwanie mi wkurza.
Aha.
O, i tak byśmy się rozdzielili. Ale mnie to wyzwanie wkurza. To tak konkretnie.
Ja teraz... No ciężkie jest na pewno, no bo ciężkie.
Powiedzieć coś?
Co?
No, ale żyję.
O, mamy pierwszy gol, pierwszy gol. Dobra, tak.
A wy się?
Będzie drugi. Drugi i trzeci, trzeci. Trzeci gol, drodzy państwa.
Ja tak.
Nie no. Cóż to. 3 gole w ciągu paru sekund.
Ja zmieniłem
Kolejny będzie. O nie, niestety nie było kolejnego. A teraz w tą stronę chodź z tą piłką.
znaczy podróżnika.
Dobra, kolejny. 4-0. Ja cię kręcę.
No, kurde, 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 no.
5, 5-1, 5-1. 5, Kurde, ale moi...
No nie.
Nie do tej bramki, kurde.
Chyba 50 sekund na wbijanie sobie bramki. Czy wiesz, że zginiecie, no, znaczy przeżyjecie, jak wbijecie do swojej bramki.
Ja będę na ten. Nie, no ten co wybija.
Niebieski, masz punkt.
<laughs> No kurde, ale oni są upierdliwi. No.
<laughs> Tak nie wygram. Proszę cię. Proszę.
Ale mimo, a jakby może byliśmy razem, to co? Nie, no te podwójne spacje to się ochronić nie da. Bramki. No da się, ale to tak ciężko jest. No kolejna piłka idzie. Nie, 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 nie. Dobra już. Nie fajnie. Idę na sam środek.
Kurde. Do
Jest, wygraliśmy! Dobra, teraz ciekawe co będzie, jak będzie bot pasz, to przegrywam, bo ja nie umiem za bardzo bot pasza.
no, coś takiego fajnego, to ja się...
Ale jak będzie block dash, to ja nie wiem, czy wygram. A nie, bo ja mam... Ajajajaj. Kurde. Nie jest fajnie, nie jest fajnie, nie jest fajnie.
Proszę się, nie zło. Nie, nie jestem zły. Nie jestem zły, bo i tak mam.
Gra nie jest taka zła. Gra nie jest taka zła. No, na razie cię tak mocno jeszcze nie obraziła. Dobra, teraz tak chyba bardziej normalnie.
Ja mam tak pytanie, masz złotówkę? Masz złotówkę?
Nie, nie mam, nie mam.
Ale w swoim domu.
Na swoim domu tak średnio.
A masz dwójkę?
Przy sobie nie mam. Dwójkę? Nie, nie mam, nie mam.
Ale
Ja mam bardziej takie banknoty 10-złotowe.
kurczę, jak chciałem wiesz co zrobić?
Co?
To po prostu byśmy normalnie grali, ale kto więcej 10 rund, znaczy nie, 3, 5 rund wygra, nie? To po prostu dostaje ten hajs, nie?
No.
Że jak ja przegram, to tobie daję, jak ty przegrasz, to mi dajesz.
Dobra, ostatnia gierka, ostatnia gierka.
No i a później normalnie gramy.
No. Ostatnia gierka. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik. I zostawić łapkę w górę.
No, mam nadzieję, bo my się tu poświęcamy.
Nie, poświęcamy to może tak aż nie.
No poświęcamy się, wiesz jak? Bo tyle koronek nam przypadło. Tak to bym zdobył kolejną koronkę jeszcze.
<laughs> Zdobyliśmy. No może ty albo ja. To wie. Chyba ja. <laughs> Nie! Uderzyło mnie, jakby mnie zblokowali normalnie. Tylko ja się boję, jak tak sobie ciągle skaczę, co nie? To ja się boję, że w końcu ten podwójnej spacji ten zrobię.
Raz, dwa, trzy.
Kurde.
Dobra.
Za szybko to zrobię, za szybko, raz, dwa, trzy. Ja ci pokażę, jak moja emotka to robi. No nie, no nie doskoczyłem. To chodź tutaj na metę.
Raz, dwa,
No tak jakoś, no można tak powiedzieć. Patrz, zobaczysz, kurde. Zobaczysz, patrz, pa, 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 pa.
dobra.
Oj, co ja zrobiłem? Znaczy w sumie nie ja. To mnie uderzyło tak. Dobra, przechodź, przechodź, przechodź. Patrz. Raz, dwa. No jakoś tak raz, dwa, trzy. Kosie, kosie ich.
Ja już tak robię.
Nie, nie przejdziesz chyba.
Dobra?
A nie przeszłaś? Tak.
A po tym mam kolejny pomysł.
Dobra, to powiesz mi poza odcinkiem już.
Dobra. Żeby widzom tutaj nie sprawiać tak.
Cieka...
Nie.
Nie. Dobra, jestem niebieska. I tak ty wygrasz, bo jesteś lepszy.
Ej, to jest inna mapa.
Ale nie jesteśmy razem jedynie. No idealna, na pewno jest bardzo, ale to bardzo łatwa.
A no tak, bo my właśnie nie możemy używać jumpa.
Ho, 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 ho.
Nie.
A tutaj wiem, jak się fokusować. Puf, puf.
Tutaj mam wasze tereny.
Ale mnie emotka uratowała. Nie, nie, nie.
No. Mamy zawsze tutaj teren.
Dobra. Ja tutaj żyję na razie. Ja tutaj zajmuję im tutaj emotkę. Na twojej bazie tutaj siedzę.
Ja też, na swoje.
Ej, serio? XD. Kurde. To sio stąd, sio, kurde ty. Że tak będziesz robić. Sio, sio, sio. Nie możesz, nie możesz tak robić. Że mi tak, że mi, no, no nie, no, no. Że mi tak robić. Nie, no normalnie wstyd, wstyd.
Moją piękną osobowość zniszczył.
Zniszczyłem, he. Dobra, tutaj wam flagi zabieram ze spawna.
Teraz
O nie, <laughs> jak spadł. Dobra. Ciup. Co mówisz?
ja zaraz wam podokuczam przy waszej bazie.
Tak. Wygraliśmy! Wygrałem w sumie.
Kurde, ze mną.
No. O, coś mi tutaj strzykło tuś mi tutaj. Chyba od krzesła, no.
O kurde, ale
O kurde, ej, bo ja mam tak, no, nieraz mam dużo pingu, ja nie wiem, <laughs> czy po prostu przegram.
wygrałeś!
Co?
Wygrywałeś.
Co mówisz?
Wygrywałeś, miałeś mało, masz dużo pingu.
No, teraz mam mało na razie.
No, zaraz zginiesz. Powiem ci teraz.
Kurde, no, było blisko, żeby go uderzyć.
Wygrasz. Przegrasz. Przegrasz poprzez samobójstwo.
Kurde. A chciałem kogoś tak uderzyć, żeby wpadł w te lasery.
Tak? Ale możesz podskakać przecież, nie?
Ale podwójny... Nie! Dobra, zrobiłem podwójny... Czekaj. Kurde, nie wiem, co teraz mam zrobić. Bo emotkę to... No to... Eliminacja.
O!
Co?
Mówię samobójstwo.
No za podwójny skok to jest.
No, samobójstwo.
No, musiałem popełnić, bo... Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem i wpadajcie na kanał Parowczyjan 1, 2. No i na koniec sobie otworzymy jeden epicki, no szczęśliwe kręcenie na ostatni moment. I mamy babeczkę. 15 żetonów. No i to jest koniec, więc do zobaczenia.